Well, sometimes I go out by myself and I look across the water.
Dzisiaj świętujemy wraz z Jordanowem 450-lecie istnienia miasta. Jesteśmy tu z nimi i staramy się przypomnieć, jakie są nasze możliwości. W całej Małopolsce staramy się promować możliwości Wojewódzkiego Funduszu. Staramy się być we wszystkich częściach Małopolski, również w tych, których dotychczasowe wykorzystanie środków funduszu było mniejsze. Doświadczenie uczy, że gdy spotykamy się z wójtami, z burmistrzami, jesteśmy na festynach, przychodzą do nas rodzice z dziećmi, spotykamy się, rozmawiamy z mieszkańcami, to za rok, dwa wzrasta diametralnie zainteresowanie ofertą Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. Wyrażamy nadzieję, że również po naszym pobycie tutaj to zainteresowanie wzrośnie. Wojewódzki Fundusz finansuje ochronę środowiska w Małopolsce, udziela pożyczek umarzalnych, dotacji, również spłaca odsetki i część kredytów dla indywidualnych mieszkańców, jeżeli zaciągną takie w banku na konkretne działania, na przykład wymianę pieca węglowego na gazowy. Szczegóły są na naszych stronach internetowych. Wszelkich informacji udzielają nasi pracownicy, ale również na naszych stanowiskach przy okazji tego typu spotkań można zaciągnąć i otrzymać stosowne informacje. Staramy się również przypominać, że środowisko należy chronić. Stąd nasza oferta dla dzieci. Tutaj, jeżeli rodzice przyjdą z dziećmi, mogą wypełnić zgadywanki, pokolorować obrazki, których celem jest przypomnienie, że środowisko trzeba chronić. Na tego typu święta zaproszeni są również nasi partnerzy. W tym wypadku jest policja, która nie tylko korzysta z naszych środków, ale w przypadku tego typu imprez to spotyka się, pokazuje dzieciom, opowiada, można zobaczyć ich sprzęt. To zwiększa zainteresowanie, a przy okazji razem staramy się przekazać to główne hasło, że środowisko musimy chronić. Przy tego typu imprezach prezentujemy wystawę, która przedstawia, co zrobiono w Małopolsce z pomocą funduszu i środków unijnych w zakresie ochrony środowiska. Przy tej okazji pokazujemy, jak ważna jest ochrona środowiska, ile pieniędzy pozyskaliśmy z Unii Europejskiej, ile razem można zrobić, jak wspaniałe projekty możemy zrealizować. Wydaje nam się często, że pewne problemy są nie do rozwiązania, jak budowa kanalizacji, jak zagospodarowanie odpadów, a okazuje się jednak, że przy wsparciu Unii, przy zaangażowaniu się z różnych podmiotów, gminy, starostwa, Wojewódzkiego Funduszu, można zrealizować wspaniałe projekty i to właśnie pokazuję na naszej wystawie.